Cześć, dzisiaj zrobimy preparat do zwalczania ćmy bukszpanowej. Do wiaderka włożyłam skrzyp polny. Tutaj mamy wrotycz, który zebrałam. Skrzypu wrzuciłam tak garść, wrotyczu sto sześćdziesiąt pięć gramów. Tak naprawdę powinno być sto pięćdziesiąt, ale nie będziemy się o te piętnaście gramów kłócić. Zalewam to gorącą wodą, pięć litrów gorącej wody. I kiedy wystygnie, spryskuję bukszpany tak jeden do dwóch. Wrotycz generalnie to zioło do zwalczania różnych chorób i szkodników w ogrodach przydomowych. I ja już sobie obiecałam, ja pryskałam już wcześniej wrotyczem i obiecałam sobie, że w tym roku nie dopuszczę do sytuacji, kiedy ćma bukszpanowa zaatakuje mi bukszpany i niestety się nie udało. Pojechałam na wakacje i przeoczyłam sytuację. Ładnie się zrymowało i tak wyglądają moje bukszpany. Ja mam ich dużo. Tutaj akurat pokazuję jeden taki du- duży, duży, duży bukszpan. No i jeśli ten mój specyfik nie pomoże, a powinien, no to będę musiała użyć chemii, a tego bym nie chciała. Albo również wiem, że jest taki środek li, lipo, nie, nie pamiętam tej nazwy, ale wiem, jak wygląda i jest to taki środek ekologiczny i również nada-, który można kupić w sklepach ogrodniczych i również nadaje się na ćmę bukszpanową, ćma, ćma po prostu ginie. Tutaj chciałam Wam pokazać, jak wygląda taka glista, ale tu chyba nie ma tego dobrego ujęcia. W każdym bądź razie ten specyfik można zastosować, ten napar. Podsumowując, sto pięćdziesiąt gramów świeżego ziela na pięć litrów wody wrzącej po wystudze-, po wystudzeniu w proporcji jeden do dwóch. Opryskujemy bukszpany. Również możemy tu tym specyfikiem też zwalczać połyśnicę, marchwiankę, wciornastki. No i właśnie tak jak ja tutaj dodałam skrzyp, również mszyce. Dziękuję, próbujcie, walczcie z tą ćmą. Nie jest to przyjemne, no i pracochłonne. Do widzenia.